Dzień dobry. Dzisiaj pokażę przepis na najlepsze kotlety z jaj. Tylko ze tanich składników. Są to super proste i bardzo szybkie w przygotowaniu kotlety jajeczne. Kotlety są głównie z jajek gotowanych na twardo. Polecam dla dzieci, jak i dla dorosłych i ludzi na diecie wegetariańskiej. Składniki potrzebne do przygotowania kotletów to pięć jaj. Są to średniej wielkości jaja ugotowane na twardo. Jedno jajko surowe, koperek, ryż, pół łyżeczki soli i pieprzu i ser, który za chwilę zetrę. Ser już starłam. Teraz bierzemy się za jajka i kroimy takie kosteczkę, żeby była. Nie musimy się tutaj doktoryzować, tak jak nam wyjdzie, czy mniejsza trochę, czy większa, nie ma to żadnego znaczenia. Ja kroję w taką kostkę. I tak pokrojone jaja wrzucamy do sera. Następnie pokroimy koperek. Koperku dajemy tyle, ile lubimy, bo tutaj nie ma jakiegoś wymogu, że tyle musimy mieć. Starajmy się, żeby nie był zbyt gruby. Starajmy się. Koperek, wiadomo, że należy go umyć wcześniej, ale pachnie. <laughs> I wsypujemy też do miseczki. Trochę to mało. Mówię, koperku to w zależności jak lubimy. No, no to ilość chyba wystarczy.
Następnie dodajmy sól i pieprz. Dodajemy jajko, surowe jajko i pomieszajmy tą naszą, nasze kotlety. I teraz dodajemy ryż. Ryż gotujemy, żeby był taki sypki, nie, żeby nie był rozgotowany, więc teraz będziemy starali się, będziemy patrzeć na naszą konsystencję, jak, jaka ona będzie. Czy będziemy musieli dosypać ryżu? A ja go wcześniej ugotowałam i on już się troszeczkę mi zlepił, ale to nic. Tutaj jest jeden woreczek ryżu i chyba cały woreczek będziemy musieli, musieli wsypać. Wsypałam cały woreczek ryżu. Tak wygląda. Można dodać jeszcze również pietruszkę, ktoś lubi, czy więcej kopru. No jest to bardzo proste danie, szybkie w przygotowaniu i bardzo przede wszystkim smaczne. Teraz będziemy formować nasze kotleciki i obtaczać w bułce tartej. I przekładamy na talerzyk i tak wszystkie musimy po kolei zrobić. Taka dobra rada, że jeżeli nie chciałyby nam się zrobić yy, nasze kotlety formować, znaczy się, możemy je wziąć do bułki i nad tym jajkiem i wtedy dopiero je formować.
O, proszę bardzo. Moje kotlety wyglądają tak. Teraz będziemy je smażyć na średniej mocy palnika po cztery pięć minut z każdej strony do zarumienienia. Smażyć, ja smażę je na oliwie z oliwek, więc zapraszam do następnego etapu. Żeby sprawdzić, czy olej jest gorący, możemy wrzucić kawałek bułki. Gdy ona tak bulgocze, to znaczy, że już możemy wkładać nasze kotlety. Chwilę od-, poczekajmy i następne powkładamy. Smażymy około, na średnim ogniu około czterech do pięciu minut po obu stronach. Po czterech pięciu minutach przewracamy na drugą stronę. Tak wyglądają kotlety po usmażeniu, gotowe do podania. Zapraszam do skorzystania z przepisu. Życzę smacznego. Do następnego razu.